Siemanko, tutaj Pablo. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj o dwudziestej mamy decyzję w sprawie stóp procentowych. Co robię, co zapowiadałem przed tym wydarzeniem. Dzisiaj o dwudziestej, także macie specjalnie o osiemnastej materiał przed dwudziestą, żebyście wiedzieli, co robić na rynku krypto i nie tylko. Także przechodząc do mojego wcześniejszego materiału, mówię Wam w nim, że celem na D X Y jest dziewięćdziesiąt sześć czterysta. Także sobie tylko przelecimy szybko przez analizy. Tutaj na euro-dolarze wyznaczam Wam trzy cele, o których Wam mówię, że pierw ten, potem cel, potem ten cel, potem ten cel. W kolejności jeden, dwa, trzy, małpa orzechowa i wszy. Także jeśli chodzi o B T C, też Wam tutaj mówię, że realna wycena na podstawie płynności, którą Wam zapowiadałem o spadkach do stu ośmiu, że to będzie prawdopodobnie dołek, też Wam wspominałem we wcześniejszych przeglądach rynków, więc możecie się cofnąć. Jeśli chodzi o aktualną cenę, no to jest to sto szesnaście, też jak Wam zapowiadałem w wcześniejszym miejscu do siedemnastego września, czyli do dnia dzisiejszego, gdzie mamy decyzję w sprawie stóp procentowych i gdzie wystąpi zmienność, która, która czy mnie interesuje, tego dowiecie się w przyszłym materiale. Tutaj Wam pokazuję longi Bartasa na Etherze i na wielu innych parach, to możecie sobie też cofnąć. Tutaj jeśli chodzi o Ethera, nic się nie zmieniło, jeśli chodzi o Solanę, dalej dominuje i też wam tutaj mówiłem, że w Solanie jestem z tego punktu, co oczywiście jest w moim portfolio, które, uwaga, można kopiować, ale tylko osoby, które są wewnątrz grupy, także link macie w opisie. Tutaj Wam tłumaczę, e, zjawisko newsów i efekt tego, jak newsy wpływają w długim terminie i w krótkim terminie na zmienność i dlaczego newsy nie nadają kierunku, tylko zmienność. Także tutaj wszystko zostało wytłumaczone. Oczywiście znalazł się jeden kaszojad, którego pozdrawiam, który kompletnie nie zrozumiał, co mówię i kompletnie nie słucha, ale to na-, jest selekcja naturalna. Także jeśli chodzi o przegląd rynków, to w sumie mówiłem tyle. Także przejdźmy do teraz tego, co się stało live. Także zacznijmy sobie od D X Y. No i co się wydarzyło? Wow! To, co mówiłem. Czyli spadki do miejsca, o którym Wam wspominam, czyli osiągnięcie celu to jest dziewięćdziesiąt sześć trzysta osiemdziesiąt dziewięć dokładnie. Jeśli chodzi o D X Y, tam mówiłem nawet o pięciuset, jesteśmy przy dziewięćdziesiąt sześć siedemset trzydzieści sześć. Także wybicie tego celu i następnie konsola pod, powrót jakiś, korekta i dalsze spadki w dół na D X Y. Dlaczego? Dodruk dolara, napływ płynności na globalne rynki, który też miał miejsce, zaraz pokażę Wam ostatni raport, jeśli chodzi o napływ płynności. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o D X Y. Co to powoduje na ryzykownych aktywach i na rynkach inwestycyjnych? No to, że wszystko, co przeliczane dolara, idzie gdzie? W górę. Jednak pamiętajcie o tym, że D X Y to nie jest w stu procentach indeks dolara, a koszyk walut, w którym macie jena, euro czy też franka. Warto sobie to wpisać, warto sobie zobaczyć ten podział procentowy na D X Y, bo wiele osób tego nie wie, także rzucam wam to jako ciekawostkę. Może dowiedzieliście się czegoś ciekawszego niż tylko linii trendu i innego gówna, które pokazują na innych kanałach, lub wskaźnika on-chain, M R V V. O, ale strachy na wróble. Jak widzicie, ja tego nie używam, a kierunek przewiduję bardzo dobrze. Dlaczego?
Bo głównym faktorem wzrostu jest napływ płynności i sytuacja makroekonomiczna, a nie pięćdziesiąt wskaźników on-chain za subskrypcję osiemset dolarów rocznie, które możecie sobie sadzić głęboko w dupę. Tak, właśnie tak. Także przejdźmy dalej. Jeśli chodzi o euro, co się stało? No przypadkiem w momencie, w którym osłabia się dolar, dzieje się co? No euro wybija cel po obronie zleceń, którym był pierwszy cel, następnie z obrony zleceń z wcześniejszego czasu był oczywiście to cel trzy, no i cel trzy tutaj osiągnięty z jeszcze wcześniejszej analizy, którą wyznaczałem już, uwaga, pierwszego zero ósmego, także ponad miesiąc temu. Jeśli chodzi o kabla, co się wydarzyło? No osiągnął cel, o którym Wam również wspominałem przypadkiem. Także, co dalej? Jeśli chodzi o bitcoina, jesteśmy w tym miejscu, o którym też Wam mówiłem, czyli sto szesnaście. Co teraz? Mamy decyzję w sprawie stóp procentowych. Wiele osób będzie chciało to rozgrywać na futuresach i tak dalej. Czy ja to robię? Nie. Czy możecie to robić? Jak chcecie? Możecie. Ja jestem profitowy długoterminowo i tego nie robię. Zaraz Wam wytłumaczę moją filozofię. Newsy nadają zmienność, czyli podczas tego możemy mieć spadki, ale w długim terminie i tak rynek jest prowzrostowo ze względu na napływ płynności oraz dodruk dolara i pogłoski o tym, że Stany chcą zdjąć limit zadłużenia, jeśli chodzi o swoją gospodarkę. Oczywiście, co jest hedge'em w tej sytuacji, na tą całą sytuację makroekonomiczną, którą mamy na świecie? Krypto. No i oczywiście kruszce, czyli jak popatrzymy sobie na złoto, złoto też bardzo mocno rośnie. Teraz, dlaczego ja się w ogóle tym nie przejmuję? Dlatego, że na krypto inwestuję long term. Nie jestem day traderem na krypto. Ja day trading wykorzystałem jako dźwignię, wykorzystując prop firmy do tego, żeby zbudować swój własny rachunek inwestycyjny i wyskalować się jako trader i móc żyć z portfolio inwestycyjnego. Nigdy nie chciałem być day traderem do końca życia. Day trading to narzędzie do wyskalowania swojego kapitału, żebyście mogli zbudować swój portfel long term. To moje zdanie, możecie się zgadzać lub nie, ale prawdopodobnie na day tradingu nie zarobiliście ani grosza, skoro zarabiacie ten, skoro oglądacie ten kanał. Także, jeśli chodzi o bitcoina, jeśli chodzi o inne coiny, tutaj dla mnie kierunek jest dalej bez zmian, czyli minimum socjalne na podstawie realnej wyceny, na podstawie napływu globalnej płynności w aktualnym momencie to sto dwadzieścia dwa przecinek sto trzydzieści siedem dolarów. Następnie celem jest sto dwadzieścia cztery przecinek trzysta czterdzieści trzy dolary. W długim terminie, mówiąc, na, mówiąc długi termin, mam na myśli końcówkę tego roku, czyli czwarty kwartał. Uważam, że będzie bardzo byczy i początek dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, pierwszy kwartał również uważam, że będzie bardzo byczy, bazując na sytuacji makroekonomicznej i tego, co dzieje się na świecie. Także, przechodząc dalej, jeśli chodzi o Ethera, mnie w Etherze nie ma, bo nie dominuje. Jeśli chodzi o Solanę, ona wywaliła tą strefę, o której Wam mówiłem, dalej dominuje, także tutaj nic się nie zmienia. Moja alokacja z Solany jest dalej bez zmian, trzymam i trzymam się swojego systemu. Jeśli dostanę negatywny sygnał na wyjście z pozycji, to oczywiście wyjdę. Portfolio aktualizuję codziennie, także ta analiza, którą oglądacie i którą Wam nagrywam w tym momencie o szóstej pięćdziesiąt trzy, Może być nieaktualna nawet do tej osiemnastej, ponieważ może się coś wydarzyć. No raczej już o osiemnastej teraz nie, bo robię rebalancing i zarządzanie portfolio z samego rana, także o to się nie musicie martwić, jednak chciałem Wam postawić przed decyzją w sprawie stóp procentowych, żebyście mogli mieć jakąkolwiek podkładkę dla siebie, co robię i czy warto się przejmować spadkami, które mogą wystąpić, ale również nie muszą. Pamiętajcie, jeśli inwestujecie długoterminowo, takie coś jak decyzja w sprawie stóp procentowych dzisiejszego dnia w ogóle Was nie interesuje. Ok? Ok. Teraz. Czego wiele osób nie rozumie, jeśli chodzi o właśnie wydarzenia makroekonomiczne, które są zakładane, że będzie ucinka stóp procentowych, jeśli chodzi o właśnie te zero przecinek dwadzieścia pięć punkta. Tutaj rozpoczyna się nasza spekulacja, to jest nasz punkt zero, czyli od tego miejsca rozpoczyna się spekulacja, że siedemnastego września będzie decyzja w sprawie stóp procentowych i prawdopodobnie będzie obniżka. Mamy siedemnastego września, który Wam rozrysowałem tą linią i co się dzieje? Cena do tego miejsca rośnie. News występuje o godzinie dwudziestej. O dwudziestej zero zero news staje się faktem i spekulacja, która była na temat tego wydarzenia, która trwa przez ten cały okres, jeśli staje się faktem i dajmy na to obniżka jest taka, jak zakładano, no to oczywiście cena spada do punktu zero bądź robi jakąkolwiek korektę, no i dalej w długim terminie rośnie. Czyli zobaczcie, news jest pozytywny, mimo to macie chwilowo negatywną zmienność wywołaną oczywiście spekulacją na podstawie wyceny już tej informacji, która będzie miała miejsce na rynku o godzinie dwudziestej. Jeśli dajmy na to ucięliby mocniej stopy procentowe, oczywiście cena wzrośnie. Jeśli, nie wiem, byłoby jeszcze odwrotnie, że nic nie zrobimy, to cena spadnie poniżej punktu zero prawdopodobnie. Jest to bardzo częsty schemat, który widzimy na rynku krypto, szczególnie w sprawie stóp procentowych. Także, czy ja zarządzam tym mikroruchem jako inwestor, podkreślam, długoterminowy? Nie, bo mnie ten mikroruch w skali roku nie interesuje. Mnie w skali roku interesuje to, że mam od czego odprowadzić podatek od zysków kapitałowych. To mnie interesuje, a nie to, że tutaj będzie świeczka teraz na pięć procent na B T C, która zmienia w moim życiu totalnie kurwa nic. Także, jeśli... O, już mi kapsel odpadł. To w ogóle te kapsle, co zrobili, takie przyczepiane do butelek, to jest tragedia, wam powiem. Jeśli chodzi o napływ globalnej płynności, też wam dzisiaj wstawiałem i oczywiście napływ płynności jest wyceniany z opóźnieniem do dziesięciu do dwunastu tygodni. Miejcie tego świadomość, dlatego ja rozgrywam długoterminowo. W taki sposób najłatwiej określa się kierunek i mam wysoką skuteczność, bo wiele osób myśli, że o, jest napływ płynności, to kurwa dziś, nie? Nie, to tak nie działa. Na rynku wszystko musi się przetrawić, że tak powiem, także na spokojnie. Dalej trzymam się systemu, dalej robię to, co robiłem i to jest tutaj całkowicie bez zmian. Także, jeśli chodzi o cały przegląd rynków, to byłoby na tyle. Nie mam co wam więcej dodać. Nie mam o czym lać wody. W zasadzie tyle. Zachęcam Was do przerobienia moich dwóch darmowych kursów, które trwają każdy z nich po siedem godzin, czyli łącznie czternaście godzin materiału. No i jeśli jesteście zainteresowani podjęciem współpracy, zapraszam Was do linku w opisie na stronę dzungla pablo kropka p l oraz odwiedzanie mojego Instagrama dzungla pablo podłoga, jedyny oficjalny Instagram. Tam pokazuję jakieś elementy swojego życia, robię z Wami ankiety, odpowiadam Wam na pytania. No i oczywiście zachęcam Was do dołączenia do Discorda. Link w opisie. Pozdrawiam serdecznie.